Witamy serdecznie.
Z tej strony Oliver i dzisiaj mecze, cztery mecze.
I Arek. Jakie mecze?
Dynamo Kijów, Bayern, Villarreal, Manchester United, Barcelona, Benfica i Chelsea, Juventus.
Tak, a co to są za mecze?
Champions League?
Właśnie, dzisiaj piąta kolejka Ligi Mistrzów. Wybraliśmy najciekawsze cztery mecze, żeby były miejsce na stole, bo nie ma za bardzo miejsca. Także zrobimy dzisiaj cztery mecze. Mamy multipaka, 8 paczuszek po 10 naklejek i dwie limitowane takie karton naklejki, nie Oli?
Mhm.
No, dlatego dzisiaj wymyśliliśmy tak, jutro nagramy następny film, bo mamy jeszcze jeden taki multipack. I jutro będzie między innymi Ajax, Oli.
No.
No to dobra, to otwieramy. Musieliśmy na karteczkach napisać, bo nie mamy tych wszystkich logo. Oli, otwórz. Dlatego tak na karteczkach napisane jest. Czekaj, ja ci wyciągnę, trzymaj.
To są limitki te karty.
Tak, niestety ciągle te same trafiamy. Tu jest Sancho, już jeden. Szkoda, że ciągle te same. O, i Chiellini, ich mamy, nie? No, oni nie biorą udziału dzisiaj, no bo to są te mecze, jakie są. I zobaczymy. Dla mnie? 4.
No.
A, Oli mi dał 4, dziękuję.
To ty zaczynasz.
Mogę ja? No, proszę bardzo.
No.
Mogę ja. Uwaga na duże naklejki, nie Oli?
No.
Bo się mogą potargać. O, jakaś Rising Star już u mnie jest. Kto to jest, Oli? Rising Star Dynamo Kijów. Proszę bardzo, 1-0. Pierwsza minuta. Tak będziemy dawać. Z lewej strony gospodarz, z prawej gość. 1-0 już. Teraz jest Atalanta. Tutaj mamy Istanbul 2005. Liverpool.
Nie ma.
Nie ma. Porto. Mbemba. Young Boys. Pół stadionu. Ale kogo? To jest dobre pytanie, Oliver. Nie wiem, szczerze mówiąc, musimy sprawdzić Oli album. Trzeba nam. Bayern Monachium. Znowu pół stadionu i właśnie bez znaczka ciężko to dojrzeć. I Paris Saint-Germain. Icardi, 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 Paris Saint-Germain dzisiaj nie gra. Także to była pierwsza saszetka. Teraz Oli leci po album, sprawdzimy zaraz te stadiony.
Jaki to jest stadion? Oli, numer 139. Oli z boku kontroluje, żebyśmy jakiegoś punktu nie przegapili.
To jest 39.
Dalej, Oli. 139 to będzie Atletico, czyli Atletico nie ma, ok.
Atletico.
A numer Oli 211. Jeszcze jeden stadion, bo nie umie dojrzeć po trybunach, kto to jest. To będzie Sporting chyba, tak?
No.
Jedno do tyłu.
No.
211, tak, to jest Sporting, czyli wiemy już. Dobra, ty teraz otwierasz, czy ja 4?
Nie, to ty jedną połowę, ja drugą.
Aha, jedną, dobra, czyli Oli powiedział, że teraz ja. Wszystkie cztery moje. Uwaga, uwaga. Teraz mamy Hotshota. Paco Alcacer, to jest Villarreal. A, jest Villarreal, 1-0 dla Villarreal. Już bym zaspał. Logo Salzburga, ładne logo. Tu wiemy, że z pół stadionu jest Milan znaczek. Chelsea, czyli 1-0 dla Chelsea, bramka strzela.
Aha, nie.
Inter Brozovic. Plakat z Moskwy. Barcelona. Barcelona wychodzi na prowadzenie z Benficą 1-0. Teraz jest Dortmund, Guerreiro. Villarreal podwyższa na 2-0. 2-0, ale mecz. I Benfica. A, Benfica. 1-1. Oli, Oli, ty nic nie mówisz. <laughs> I teraz mamy jeszcze dwie u mnie. Dwie saszetki z mojej kubki. Czyli jeszcze, nie, wszędzie już są gole. Wszędzie coś się zdarzyło.
Szeryf.
Sheriff, Rising Star, Szeryfa. Malmo, Christiansen. Pół stadionu Juventusu.
Punkt.
Aha, widzisz. 1-1. Tu jest Manchester City. Lille. Klub Brugge. Sevilla, Bono. To jest Salzburg. Nie, Lipsk, przepraszam, Lipsk. Teraz jest Salzburg. I 2004 Gelsenkirchen, czyli tam, gdzie Schalke ma stadion. I ostatnia moja saszetka. Teraz będzie Oli.
Co my tu mamy? Rising Star z Lille. Wea. No proszę, Dynamo Kijów podwyższa na 2-0.
I Juventus.
Teraz Juventus 2-1. Manchester City, Gabriel Jesus. Sporting pół stadionu. Brugia. 1993 Monachium. Stadion. O, <laughs> finał 2-6 w Paryżu. Salzburg i Szeryf.
To był Salzburg. Ono.
Tak, Salzburg. I teraz Oli. Olivera 4. Tutaj moja kubka.
To był Besiktas.
Tak, hotshot Besiktaszu.
Dynamo Kijów.
Proszę, 3-0, ale się dzieje.
Atalanta. O Ronaldo. Punkt.
Ho, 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 czyli 2-1.
Malmö. Dynamo Kijów.
Znowu, ja nie wytrzymam. 4-0 już.
Real. Wolfsburg. Szachtar i Zenit.
Marlos. Zenit, Petersburg. No, no, no. Jakby taki wynik dzisiaj padł w Kijowie, to by była duża niespodzianka.
Szachtar, Rising Star. To jest Salzburg.
O, Neres.
Ajax. 1996.
Rzym.
O, Ajax.
No, Ajax Juventus było 1-1 wtedy, no. Ajax przegrał w karnych.
Porto. Besiktas. Griezmann.
Atletico?
Nie ma.
Nie.
Bayern. Punkt.
Jest jeden gol dla Bayernu.
Sporting i Paryż.
Tak, to nic nie ma. No to jeszcze masz dwie saszetki.
Ty możesz jeszcze jedno.
Ja mogę jedną? To teraz ja? A no dzięki, coś taki dzisiaj dobry. No to zobaczymy. Przedostatnia saszetka. Hot shot z szeryfa. Castaneda. O, znaczek Zenitu. Pół Realu stadionu. Pół Liverpoolu. Teraz mamy Dumfries Interu. Young Boys. 2016 w Milanie. Finał. Dortmund Reina. Villarreal podwyższa na 3-1. I Sevilla.
Sevilla.
No, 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 uwaga, uwaga, ostatnia saszetka w dzisiejszej kolejce Ligi Mistrzów.
Hot Shot. Sevilla. Atalanta. Znaczek.
Mhm. O, Kudus.
Kudus.
Chelsea, czyli gol dla Chelsea.
Tego
2-2.
Inter,
Martinez.
Szachtar, Bas,
Barcelona. Barcelona wychodzi na prowadzenie 2-1.
BVB, Villarreal i to jest
4-1. Pokaż.
numer,
121. Sprawdzimy. Szybko, szybko. 121 dziś na początku.
to jest chyba Atletico. Nie.
Nie. 121 to jest Klub Bryż.
Klub.
Czyli co? Koniec, sędzia gwiździe. <laughs> Słabo coś. Tak, koniec meczów. Sprawdzimy jeszcze. Szybko. Sprawdź, no Oli. Bayern, popatrz. Bayern tu się schował. Popatrz. Widzisz. Czyli tu już mamy pierwszy błąd nasz. To nie, to nie, to nie.
A Ronaldo chyba nie mamy.
Manchester City. No nie wiem, Oliverek, na razie się, wiesz, patrzymy tutaj, żebyśmy już nie popełnili błędu znowu. To jest Szeryf.
Nie mam.
Dzisiaj się raz machnąłem, bo to moja kubka. Czyli co? Nic już więcej nie jest źle. Czyli koniec meczu. Dynamo Kijów wygrywa z Bayernem 4-2. Villarreal z Manchesterem United 4-1. No coś Manchesterowi nie idzie. Nowy trener będzie teraz.
Tak?
Tak, wywalili trenera Solskjaera, bo przegrali w lidze 4-1 ostatnio. Barcelona z Benficą wygrywa 2-1 i w meczu Chelsea-Juve 2-2, także...
Akurat jest 4-1.
No, ale to było w lidze, też przegrali 4-1, no i dzisiaj z Villarrealem. Także zapraszamy na jutro. Jutro dalsza część piątej kolejki Ligi Mistrzów, między innymi Ajax, Besiktas, wybierzemy też 4 mecze.
A ja. PSG już.
City, nie? Jutro będzie.
No i jeszcze tam było.
Tak, także zapraszamy na jutro, na piątą kolejkę, mecze środowe jutro. Także paluchy do góry, nowe subskrypcje prosimy i miłego dnia. Oglądajcie dzisiaj. Do jutra.
Pa.